Czy baner, który jest z przodu pochodu, jest rozciągnięty, a rodzina na łańcuchu?
Rodzina przed banerem.
Rodzina w gotowości, proszę. Dzięki.
Bardzo prosimy o zachowanie spokoju w czasie marszu, to znaczy przestrzeganie wszelkiego prawa, bo być może znajdą się wynajęci przez banki prowokatorzy, którzy będą rzucać czymś w banki albo coś podpalać.
Muszę tam z przodu fotkę strzelić Modzelewskiemu i jeszcze Selfie?
Tego nie chcemy. My tylko chcemy bankom pokazać wyroki, których do tej pory nie dostrzegły. I urzędom, między innymi Ministerstwu Finansów także.
Bank upadnie, jeśli kradnie! Bank upadnie, jeśli kradnie! Bank upadnie, jeśli kradnie! Bank upadnie, jeśli kradnie! Bank upadnie, jeśli kradnie!
Proszę Państwa, to jest bardzo ważny rok dla Polaków, dla Rzeczpospolitej. W tym roku mamy bardzo niedługo jedne wybory, a potem drugie. Wybory prezydenckie i wybory parlamentarne. Myśmy przygotowali taką urnę, urnę wyborczą, która jest inaczej niż w Polsce, jest urną przezroczystą, tak jak to się dzieje w cywilizowanym świecie, by było widać, co się w niej znajduje i by nie były możliwe cuda nad urnami, w urnach czy obok urn. I chcemy uświadomić wszystkim kandydatom na prezydenta Rzeczpospolitej, że jest nas kilka milionów. Dzielą nas bardzo często światopogląd i różne inne rzeczy, ale jedno nas łączy. Chcemy żyć w państwie prawa, chcemy, żeby polskie prawo było przestrzegane. I dlatego bardzo uważnie będziemy się przyglądali wszystkim kandydatom, którzy kandydują zarówno w wyborach prezydenckich, jak i w wyborach parlamentarnych i podejmiemy decyzję, kto z nich złoży nam najbardziej wiarygodne obietnice dotyczące tego, jak rozwiąże ten dramatyczny kryzys Rzeczpospolitej.
Mamy przy sobie franki! Bo ustalmy, myśmy tych franków na oczy nie widzieli, banki też nie!
Żeby banki
zobaczyły franki! Żeby banki zobaczyły franki! Żeby banki zobaczyły franki! Żeby banki zobaczyły franki! Żeby banki zobaczyły franki! Żeby
banki zobaczyły franki!
Wrzucamy te franki do urny wyborczej!
Sekundę, ale tak naprawdę to nie są franki. Odwróćcie na drugą stronę.
Odwracamy.
To są złotówki.
To są złotówki! Jeden wielki przekręt. Nie damy się więcej oszukiwać. Pożyczyliśmy złotówki i chcemy oddawać równowartość złotówek powiększoną o marżę i zyski, legalne zyski banku, a nie nielegalny haracz.
Wrzucajmy więc do urny, żeby politycy zrozumieli, że to może zadecydować o tym, kto będzie rządził Polską jako prezydent i jako większość parlamentarna. Wrzucamy zatem i prosimy o symfonię hałasu, jaką tylko możemy zrobić.
Buciki!
Proszę Państwa, zaraz postawimy tę urnę. W naszej urnie wszystko widać. Niech to będzie bardzo, bardzo wymowny znak dla polityków, którzy rządzą lub chcą rządzić Rzeczpospolitą. Przygotowujemy się do ruszenia.
Formułujemy pochód!
Wróciła już delegacja, formujemy pochód. Na czele idzie bankier, który ma kolosalne, rekordowe zyski w Polsce. Za nim czoło pochodu. I ruszamy.